Cześć, witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam czternaście ciekawostek historycznych. Zapraszam. Moi drodzy, mój starszy brat pomógł mi trochę zmienić na lepsze, zreformować, yy, dopracować moją stronę internetową, za co serdecznie mu dziękuję. W tej chwili prezentuje się ona tak. Nie wiem, czy wiecie, pewnie nie. Mój brat Marek Sydor również ma kanał na YouTubie yy, pod nazwą Marek Sydor.
Człowiek tyle lat szuka spokoju. Szuka wiary, nadziei, miłości u swego boku. Bywają lata, gdzie gubimy własne wnętrze. Zakopujemy serce, zamykamy, choć to
Bardzo serdecznie zapraszam Was na jego kanał, czy nawet stronę internetową, link w opisie. Teraz przechodzimy do filmu. jeden. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wszystkie brytyjskie czołgi posiadały sprzęt do parzenia herbaty. dwa. siedem z dziesięciu najbardziej śmiercionośnych wojen w historii ludzkości miało miejsce w Chinach. W samym powstaniu Tajpingów zginęło dwa razy więcej ludzi niż w pierwszej wojnie światowej. Zginęło tam około dwadzieścia milionów ludzi. trzy. W dziewiętnastym wieku chowano żywcem ludzi tak często, że została wynaleziona nawet tak zwana trumna bezpieczeństwa, dzięki której umarli mogli ostrzec innych, że nadal żyją. Trumny zawierały mechanizm, do którego przyczepiony był dzwonek. cztery. Zanim Abraham Lincoln został politykiem, odnosił sukcesy w zapaśnictwie. Wziął udział w ponad trzystu walkach, z czego tylko jedną przegrał. Został umieszczony w takiej Narodowej Galerii Sław. pięć. czternaście lat przed zatonięciem Titanica Morgan Robertson napisał powieść zatytułowaną Opowiadała ona o dużym, potencjalnie niezatapialnym statku o nazwie Titan, który uderzył w górę lodową na północnym Atlantyku.
Futility.
Zarówno Titanic, jak i fikcyjny Titan nie posiadały wystarczającej ilości łodzi ratunkowych dla tysięcy pasażerów na pokładzie. sześć. W epoce wiktoriańskiej popularną praktyką było wykonywanie zdjęć pośmiertelnych. Ludzie robili zdjęcia bliskim po ich śmierci, często ustawiając ich w realistycznych pozach. siedem. Mendelejew nałogowo palił papierosy, a niedopałki topił w wiadrze z wodą, które stało przy jego biurku. Inną ciekawostką o tym człowieku jest to, że włosy przycinał raz na rok. osiem. Adam Mickiewicz nigdy nie odwiedził ani Krakowa, ani Warszawy. dziewięć. Aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku najwyższą na świecie konstrukcją był masyw radiowy w Konstantynowie. Miał sześćset czterdzieści sześć metrów, pod względem wysokości prześcignął go dopiero dubajski Burdż Khalifa. dziesięć. Nikogo nie dziwią wczasy w Ustce czy koło brzegu, a gdyby tak rodzinnie, tanie wczasy zorganizować sobie na Madagaskarze?
Mało osób zdaje sobie sprawę z tego, że ta położona u brzegu Afryki, jedna z największych wysp na świecie, miała szansę stać się w przeszłości polską kolonią. Jak w ogóle doszło do takiej możliwości? Otóż Liga Morska i Kolonialna przy poparciu polskiego rządu domagała się zamorskich kolonii, które byłyby źródłem tanich surowców i siły roboczej. Ponadto chodziło o miejsce, gdzie można by było rozlokować mniejszość żydowską. Były to lata trzydzieste dwudziestego wieku. Najbardziej realną opcją było odkupienie od Francji Madagaskaru. Co zaskakujące, Francuzi wstępnie na to przystali. Warunek był jednak taki, by na wyspę trafili Żydzi, nie tylko z Polski, ale i innych rejonów Europy. Ostatecznie jednak plan spalił na panewce. jedenaście. Polacy to naród nie tylko przedsiębiorczy i uparty, ale także słynący z aktywności umysłowej. Wiele wynalazków, bez których dzisiaj nie wyobrażamy sobie życia, zostało wynalezionych właśnie przez Polaków. Na przykład kamizelka kuloodporna, aeroskop, pierwsza na świecie ręczna kamerka filmowa, walkie-talkie i wykrywacz min. Warto jeszcze powiedzieć o jednym bardzo ważnym wynalazku, w cudzysłowie, który przyczynił się do kształtu dzisiejszej Europy. Mowa o polskiej konstytucji, która była pierwszym tego typu dokumentem na naszym kontynencie i drugim na świecie zaraz po U S A. dwanaście. W Polsce funkcjonuje najstarsza w Europie restauracja. Mowa o piwnicy świdnickiej ulokowanej na wrocławskim rynku. Powstała w tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku. trzynaście. Polska jako jedyny kraj dwa razy zajął Moskwę. czternaście. Niewielu pamięta, że od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, czyli momentu odzyskania niepodległości, Polska wypowiedziała wojnę tylko jednemu państwu. Wbrew temu, co się może wydawać, nie był to żaden kraj sąsiedni, tylko Japonia. Formalnie miało to miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, a więc po Pearl Harbor. Po tym jak wojnę zadecydowała się wypowiedzieć Wielka Brytania Japonii jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. W ślad za nią podążyły sojusze, rządy emigracyjne, w tym między innymi Polska. Ale co zaskakujące, Japonia nie przyjęła tego do wiadomości, argumentując, że Polacy zrobili to nie ze względu na interes własny, a na interes Brytyjczyków.
Dajcie znać w komentarzu.
W komentarzu, która z ciekawostek najbardziej wam się podobała.